Witam. Dzisiaj krótki filmik o finansach. Kiedy mężczyzna wychodzi z syndromu miłego faceta, no to oczywiście ma to wpływ na każdy jego aspekt życia, na każdą jakby, każdą stronę życia. No i oczywiście wychodzenie z tego syndromu również wiąże się z poprawą finansów, bo ogólnie miły facet często narzeka właśnie na finanse. Dlatego, że ma zaniżone poczucie wartości, pewność siebie, samoocenę. Wiadomo, że to się przekłada na nasze finanse. I teraz, kiedy miły facet chce zacząć jakiś biznes na przykład, no to wiadomo, że powinien mieć jakieś środki odłożone na tak zwany start. I teraz, co jest tutaj bardzo, bardzo ważne, żeby zrozumieć, że kiedy zaczynamy budować tą fin- poduszkę finansową, która, która nas później nam pomoże właśnie w budowaniu czy firmy, czy ogólnie biznesu. Przede wszystkim ważne, żeby odróżnić dwie rzeczy. Żebyśmy sobie nie strzelali w nogę. Chodzi o to, że kiedy odkładamy, że kiedy mamy te pieniądze, czy na przykład chcemy zdobyć pewną sumę, to nie oszczędzamy, tylko odkładamy. To jest różnica. Dlaczego? Dlatego, że kiedy jesteśmy w energii pieniądza, czyli w tak zwanej energii dostatku, to my odkładamy pieniądze. To my pokazujemy, czy wszechświatu, czy obojętnie jak zwał, tak zwał, ale wysyłamy wiadomość, że my te pieniądze mamy, bo my odkładamy na dany cel. A kiedy my będziemy mówili, że my oszczędzamy, oszczędzamy właśnie, żeby założyć biznes, żeby założyć firmę, to my wysyłamy wiadomość do wszechświata, że my tych pieniędzy nie mamy, dlatego że oszczędzanie to jest nic innego jak energia braku. To jest stan niedostatku. Dlatego, że kiedy myślisz, że musisz oszczędzać, musisz zapiąć pasa, no to znaczy, że nie masz. Ale kiedy pokazujesz, że odkładasz, to znaczy, że coś masz. Podświadomość jest bardzo szczegółowa. Ona łapie wszystkie praktycznie słowa i ona nie rozróżnia, czy to jest kłamstwo, czy to jest fałsz. Ale kiedy właśnie odkładamy zamiast oszczędzać, to pokazujemy, że mamy. I o dziwo, wtedy tych pieniędzy w naszym życiu pojawia się więcej. Oczywiście to nie są żadne porady inwestycyjne, ale tak to po prostu działa. Tak to po prostu jest, że kiedy wysyłamy energię, że mamy, to więcej przychodzi. Kiedy wysyłamy energię do wszechświata, że nie mamy, to nie dostajemy.